Mamy drugą połowę listopada, czyli późną jesień. Razem z Markiem spróbujemy ponownie swoich sił na rybniku. Za chwileczkę przygotujemy swoje zestawy, na które będziemy poławiać, zanętę, wywieziemy zestawy i zobaczymy, czy uda nam się coś złowić. Teraz zaprezentuję Wam zestawy, których ja będę używał podczas tej zasiadki. Standardowo na włosie ląduje 20 mm kuleczka kryla, którą podwieszę 16 mm pop-upem ananasa z kwasem masłowym. Na drugi zestaw dokładnie to samo, kulka kryla, tym razem podwieszona będzie brzoskwiną z pieprzem. Na końcu całość zadipuję w dipach, w dipie ananasowym oraz w dipie brzoskwiniowym. Czyli taki standardowy śmierdziel złamany owocem.
Tak, nasze bałwanki zestawy moczą się już tutaj w dipach. Za ten czas przygotujemy tutaj taką zanętę, która będzie się składać z odrobiny ziaren kukurydzy. Dosłownie kilka łyżek tej kukurydzy. Teraz kuleczki kryla w dość sporej ilości. Do tego również damy 4 mm pelet. No, myślę, że wystarczy. Całą zanętę teraz zalejemy liquidem Aqua Amino. Aqua Amino ma bardzo silny rybi smak i aromat. Źródłem tego likwidu są w 100% czyste białka ryb morskich, które są następnie poddawane procesowi obróbki enzymatycznej. Rezultatem jest to fantastycznie rozpuszczalna zupa rybna zawierająca aż 18 różnych aminokwasów z zapachem i smakiem, który po prostu krzyczy duży karp. Aqua Amino jest idealnym liquidem do zalewania przynęt oraz zanęt. Jego rzadki profil wnika znacznie głębiej w przynęty, zwiększając ich atrakcyjność. Zestawy oraz zanęta gotowa. Teraz całość wywozimy, no i czekamy na branie. Od wywiezienia zestawów minęło 5 godzin. Mamy już na macie pierwszą rybkę. Na moje oko karp ma około 20 kg. Zresztą za chwileczkę go zważymy. Teraz pokażę rybkę. Piękna, silna rybka. Karp skusił się na bałwanka z kuleczek Dekrill, podwieszoną 16 mm pop-upem ananas z kwasem masłowym.